Cześć, witam Was serdecznie w czwartym odcinku serii Pójdzie mi, czyli test Lenovo Y580. Z tej strony Czuk i pokażę Wam grę pod tytułem Max Payne 3. Jest to gra od studia Rockstar, a więc mistrzów GTA czy właśnie Max Payne'a. Gra wyszła w 2012 roku, więc jest już nie młoda, jednak graficznie dalej bardzo fajnie wygląda i myślę, że jest dobrym benchmarkiem dla laptopa, jakim jest Lenovo Y580, ale również oczywiście innych słabszych maszyn. Od razu przejdźmy do ustawień, które zastosowałem w grze, żeby fajnie się to i płynnie grało. Troszeczkę tam pokombinowałem, niewiele, ale delikatne zmiany są. Jeżeli chodzi o wersję DirectX, zostawiamy DirectX 11. Pełny ekran oczywiście, rozdzielczość najwyższa, jaka jest możliwa dla tego laptopa. Wyłączamy synchronizację pionową. Format obrazu automatycznie, ale wiadomo, że to będzie 16:9 albo 4:3. Jakość tekstur bardzo wysoka, jakość cieniowania wysoka, jakość cieni bardzo wysoka, jakość refleksów również, jakość wody bardzo wysoka, anti-aliasing FXAA bardzo wysoki. Natomiast MSA wyłączamy, filtrowanie anizotropowe na 2, okluzja otoczenia SSAO, no i wyłączamy teselację, ponieważ jest to opcja już dla dosyć potężniejszych maszyn po prostu. No i jak widzicie, po raz kolejny mamy sytuację, w której naprawdę bardzo wysokie ustawienia, niemal ultra bym <laughs> powiedział. No może nie przesadzajmy, ale to są naprawdę bardzo wysokie ustawienia. Jak widzicie, nie ma tu już możliwości wyboru ultra, jeżeli chodzi o samą jakość taką czystą grafiki. Także dobra, myślę, że to na tyle, jeżeli chodzi o opcje i przejdźmy od razu do tego, jak ta gra faktycznie wygląda. No i dobra, widzicie już zapis rozgrywki. Muszę wam powiedzieć, że specjalnie wybrałem akurat tą misję w Maxie, ponieważ wydaje mi się, że jest to najbardziej wymagająca z misji, przynajmniej graficznie, i najbardziej obciąża nasz komputer. Potem już jest stosunkowo lepiej, znaczy stosunkowo, potem jest cały czas już coraz płynniej, gra jest o wiele mniej wymagająca w następnych misjach, z wyjątkiem tam oczywiście kilku misji, które dzieją się już w Brazylii, ponieważ tam już w finale się dzieje o wiele, wiele więcej. Natomiast pamiętam, że na starym laptopie, jeszcze kiedy grałem z gorszą grafiką, z Radeonem, pamiętam, że akurat w tej misji potrafiło mi nieźle chrupnąć.
I hadn't seen it coming, but that was no surprise. It's hard to lie in the bottom of a glass.
No jak widzicie, tutaj tego nie ma, tutaj wszystko chodzi naprawdę bardzo fajnie i bardzo płynnie.
The doors had been chained shut. I didn't need my
Owszem, tam zdarzyło mi się podczas doczytywania takie malutkie chrupnięcia, ale to tylko podczas nagrywania. Zresztą widzicie, podczas tego nagrania mi się zdarzyły te chrupnięcia, a nie było to jakoś widoczne.
Dlatego myślę, że naprawdę fajnie to chodzi. Jeżeli chodzi o ilość klatek na sekundę prezentowanych w obecnych ustawieniach, no to było od 38 do 60, przy czym tak średnio gra działa od 45 do 60 klatek i powyżej na sekundę, także no oczywiście fanatycy takiej już naprawdę dużej płynności mogą sobie zmniejszyć opcje graficzne, przez co gra będzie jeszcze płynniejsza. Natomiast mi chodziło o to, żeby uzyskać jak najlepszy efekt graficzny przy takich właśnie, przy zachowaniu jak najlepszej płynności. No i myślę, że w to da się jak najbardziej grać. No, <laughs> to się da grać bardzo dobrze. Rockstar naprawdę bardzo dobrze zoptymalizowało Maxiora trójkę po nieudanej optymalizacji GTA 4, więc myślę, że tym razem im się naprawdę udało. Gra jest no nie młoda już, ale graficznie dalej bardzo fajnie wygląda i przede wszystkim gra jest bardzo dobra. To jest jedna chyba z najlepszych strzelanek FPP, TPP, czyli z trzeciej osoby, kamera z trzeciej osoby, w które możecie sobie zagrać. Bardzo przypomina mi ta gra Stranglehold, czyli też taką inną strzelankę w klimatach Johna Woo. Też są tam różne wyskoki, wygibasy, no ale wiadomo, Max to jest Max, świetna historia, świetna rozgrywka, no i przede wszystkim Rockstar, który robi kapitalne gry, no i tak samo jest zresztą z Maxem. Widzicie, wszystko chodzi bardzo fajnie, nie ma tutaj za bardzo co gadać. O, widzicie, nie ma żadnych spadków. Natomiast troszeczkę denerwują długie loadingi. Ja nie wiem, czy to jest kwestia tylko mojego sprzętu i ustawień, ale pamiętam, że gra jest skonstruowana w ten sposób, że loadingi są poprzedzone filmikami, a więc nie zawsze te filmiki możemy pominąć. Niestety te loadingi są dosyć długie, ale tylko oczywiście z początku, kiedy się gra ładuje na sam początku, jak się włączy. Potem to już jest coraz szybsze, te loadingi są coraz krótsze, aż na końcu te loadingi w ogóle nie występują prawie. Tak pamiętam, że tak to wyglądało. Natomiast mówię, jeżeli chodzi o jakieś spadki płynności i chrupnięcia, to występuje tylko podczas nagrywania. Bez nagrywania, mówię, wszystko chodziło bardzo płynnie, bardzo fajnie, nawet w tych najgorszych momentach. Także nie występuje coś takiego, że nagle gra niesamowicie zwalnia. Jak mówiłem, jest to jeden z najbardziej wymagających etapów i widzicie, że cały czas jest bardzo, bardzo dobrze.
Good. I'd almost lost the boss's wife once this week.
Natomiast mówię, nie ma takich chrupnięć, nie ma spowolnień, wszystko fajnie, fajnie wygląda i fajnie działa i możecie sobie śmiało odpalać nawet i na Lenowcu, na Lenovo Y580, a możecie również odpalać na słabszym sprzęcie.
Now I was giving them two for the price of one. Much as I like to indulge in self-reflection, this wasn't the time.
Ja grałem w tą grę niedługo po premierze, czyli w 2012 roku i uwierzcie mi, że grałem na Radonie, już nie pamiętam jakim, ale grałem na pawilonie DV6 od HP, czyli naprawdę na bardzo słabym laptopie i gra mi śmigała na średnich ustawieniach w takiej samej płynności, więc naprawdę świetnie, świetnie Rockstar się zrobił kapitalną robotę i bardzo dobrze zoptymalizował swoją grę w końcu. Mam nadzieję, że teraz GTA 5 będzie równie dobrze zoptymalizowany jak właśnie Max Payne 3. Mam nadzieję, że nie będzie tak zoptymalizowany jak Grand Theft Auto 4, <laughs> ponieważ długo sobie jeszcze nie pogramy na wysokich ustawieniach. Natomiast mówię, tutaj wszystko jest bardzo, bardzo fajnie zrealizowane i no i co? No i koniec. Myślę, że to będzie koniec czwartego odcinka. Bardzo przepraszam, że troszeczkę opuściłem, zaniedbałem tą serię. Oczywiście planuję ją rozbudować, nie zapomniałem o niej i będę nagrywał. W związku z tym, że mniej czasu zdecydowanie potrzeba na tą serię, ponieważ to się montuje w godzinę, dwie, więc myślę, że pokażę jeszcze inne gry. Na pewno pokażę jeszcze L.A. Noire, czyli inną jeszcze grę Rockstara. Obcego Izolację, bo też bardzo fajnie działa, przy czym jest to świeża, świeżynka gra, naprawdę to kilka miesięcy temu wyszło. No i inne gry, zobaczymy, zobaczymy. Na pewno teraz skupię się troszeczkę na tej serii, żeby pokazać inne gry, żeby w końcu przestać tak kląć w tych odcinkach <laughs> z krapami i żeby w końcu trochę dać od siebie.
This wasn't the time to be second-guessing myself. I had to hurry or I'd lose them.
No dobra, cześć, żegnam się z wami, zapraszam do łapkowania w górę, zapraszam do łapkowania w dół, jeżeli wam się nie podobało.
They were headed for the helicopter pad. I had to get to the roof before Giovanna found me on a left on a one-way flight.
Oczywiście każdą konstruktywną krytykę chętnie przyjmę, żebym wiedział, co robię źle i żebym to mógł jeszcze poprawić.
I knew this was going to be a bad idea, but in the continued absence of any good ones, I decided to go with it.
Dzięki, żegnam się z wami, z tej strony Czuk, do następnego filmiku.
What a view. I guess my time in Sao Paulo wasn't quite the paid holiday in the sun I'd been promised. At least I was getting shot at by a better class of psychopath. These guys weren't messing around.